Radomskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego Administrator działa w Radomiu od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. W ostatnich latach spółka jako jeden z czołowych deweloperów w Radomiu prowadzi budowę wielorodzinnych bloków mieszkaniowych na sprzedaż. Każde z nowo powstałych mini osiedli jest ogrodzone, wyposażone w plac zabaw dla dzieci oraz miejsca postojowe. Z każdą nową inwestycją R T B S Administrator, wychodząc naprzeciw potrzebom rynku, podnosi standard w budowanych przez siebie blokach. Jako pierwsi na radomskim rynku zastosowaliśmy w standardzie klimatyzację oraz logotermy, a dla bezpieczeństwa naszych lokatorów wszystkie ostatnio budowane osiedla są wyposażone w system monitoringu. Radomskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego Administrator opiera swoje działania na kilku kluczowych aspektach. Nasze nowe inwestycje zawierają technologie i rozwiązania z zakresu zapewnienia wysokiej efektywności energetycznej budynków, na przykład fotowoltaikę. Wykonujemy również instalacje do zbierania wody opadowej, na przykład zbiorniki retencyjne celem nawadniania terenów zielonych. Nasza firma gwarantuje kompleksową i przede wszystkim profesjonalną obsługę techniczną, księgową, jak również prawną. Dbamy o bezpieczeństwo poprzez innowacyjne technologie, takie jak ozonowanie, wymianę pieców czy fotowoltaikę. Do dyspozycji mieszkańców jest aplikacja mobilna. Cechują nas nowatorskie metody pracy. Nasze pogotowie działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Każdy mieszkaniec jest dla nas wyjątkowy. Dla każdego mamy program R T B S Profit. Spółka jest firmą nowoczesną i profesjonalną, zatrudniającą ludzi dynamicznych, posiadających specjalistyczne wykształcenie i uprawnienia, długoletnie doświadczenie oraz licencję zarządców nieruchomości, dzięki czemu aktualnie w zasobach zarządzanych i administrowanych przez R T B S Administrator znajduje się prawie trzysta budynków, w których zamieszkuje blisko trzydzieści tysięcy osób. Spółka realizuje zadania gminy miasta Radomia w zakresie kształtowania i realizacji polityki mieszkaniowej. Pełni funkcję zarządcy dla wspólnot mieszkaniowych, dba o stan techniczny nieruchomości. Administrator realizuje budownictwo na wynajem i na sprzedaż, buduje i eksploatuje na zasadach najmu domy mieszkalne, administruje lokalami mieszkalnymi i użytkowymi będącymi własnością wspólnot mieszkaniowych oraz osób fizycznych.